Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Gminnym Domu Kultury w Wiadernie, który zorganizował dzisiaj warsztaty dla kobiet, dorosłych, dzieci, warsztaty zrobienia pisanek, a dokładnie spisania pisanek. Takie nam wychodzi trochę masło maślane, ale właśnie nasze pisanki są wykonywane metodą batikową za pomocą pisoka, stąd właśnie nazwa pisanki. Batik jest zbudowany z metalowego dzióbka, którym nanosimy właśnie wosk. Ten dzióbek jest nagrzewany nad świeczką, zatapiany w stałym wosku, a następnie ten wosk, który się rozpuścił i znalazł w naszym dzióbku, nanosimy na jajko, tworząc wzór. Pisanki dzisiaj tworzymy również metodą szpilki. Szpilką nanosimy wosk już ciekły, który jest wcześniej rozpuszczony, i tworzymy ornamenty piękne na naszych jajkach i tworzymy nasze piękne pisanki. Pisanki tworzymy i na jajkach, i na wydmuszkach. Wiadomo, że jajko jest symbolem życia i jeśli chodzi o święta wielkanocne, jest bardzo ważnym elementem, który tworzy całą tą symbolikę nowego życia, narodzin, i w naszych koszyczkach mamy zawsze pisanki bądź kraszanki, które, no wiadomo, muszą być pięknie ozdobione. Jednak dzisiaj możemy również stworzyć pisanki na wydmuszkach, żeby przetrwały cało do naszych świąt i nic się z nimi nie stało, to właśnie tworzymy wcześniej sobie już wydmuszki i nanosimy wosk na jajka, a potem je farbujemy.